Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj oczywiście środa, czyli aktualizacja i z tego, co widzę na stronie, to jest dosyć duża aktualizacja, więc w tym czasie ja tutaj będę robić zadania i mówić wam, co zostało dodane. A więc tak, został dodany ten jakby dziki zachód, taki obóz, także sobie wszystko zobaczymy. Są dodane też nowe maści koni, które też sobie na pewno zobaczymy. Zostało dodane też Tydzień Szczęśliwego Konia. Okej. Tutaj mamy zadania przywitaj się z Lisą i tak dalej. Zmiana terenu. Aha, czyli po prostu zmienili tutaj ten obszar. Nie mam pojęcia. Zostało też dodane, wiem, że się powtarzam, ale są też jakby takie skałki, w sensie możemy kopać złoto i później chyba coś z tego dostaniemy. Nie mam pojęcia. I chyba to na razie tyle z takich ważniejszych rzeczy. Okej, a więc co my mamy tutaj zrobić? Aha, dobra, są jakieś... A, sobie pozwiedzać chyba po prostu mamy. No dobra, także zobaczmy, co tutaj jest. Okej. Jeszcze tam coś jest. Nie wiem, czy mamy tam jechać też? A, tutaj mamy jechać, okej. Na tą scenę. Dobra, spoko. To już wszystko znamy. A jeszcze tam dalej. O matko. No dobra, myślę, że zrobimy sobie te oprowadzenie i zobaczymy sobie te konie najpierw. O, to są te samorodki złota właśnie i można je tutaj kopać. I nie wiem w sumie, czy za to coś dostaniemy. O, tutaj jest na przykład jedno. Ale nie wiem, chyba na razie nic z tym nie możemy zrobić, dopóki nie ukończymy tego jakby tutaj, wiecie, tempu. Dobra, no właśnie, tutaj mamy jak zdobywać te złoto. To już było parę lat temu <laughs> nawet. Także ci, którzy grają dłużej, to na pewno wiedzą, o co chodzi. O, proszę bardzo, to jest podobne do tego, tych fragmentów tęczy, tak? Które było w czerwcu. Okej, zbierzmy sobie to i odbierzmy tutaj to zadanko i zobaczmy, co tutaj jest. Wymiana złota. Aha, czyli te złoto możemy wymieniać właśnie na te żetony letnie. Okej. Tutaj mamy jakiś sklep. Wow, co to jest? Jakieś przynęty?
Okej, nie wiem w sumie do czego to służy. Że bestie zostają cię... Co? Są jakieś bestie w SSO? Okej, dobra. Zostawmy sobie na razie te zadania i zobaczmy te konie. Czy tutaj jakieś są? Tak, tutaj są te... O Jezu. <laughs> Tutaj są te Apallosy. Ale tych Apallosa ja raczej nie będę chociaż ten jest ładny nawet. Ale wiecie co? Mi się podobają inne konie, które widziałam już na spoilerach. Także oczywiście na pewno sobie kupimy jakiegoś konia. Tylko poczekajcie, nową maszczynę. 3 konie belgijskie, 3 kuce walijskie i 2 konie Apallosa. Także zobaczmy sobie te walijskie. Chatka Hermita, one chyba tam są? Raczej na pewno. <laughs> Także zobaczymy sobie te waliczyki i pojedziemy sobie zobaczyć te konie belgijskie. Oczywiście belgijskiego na 100% jakiegoś kupię, ponieważ mam chyba tylko jednego, a one są bardzo ładne. Okej, czyli tu są te nowe, ale są... Czekajcie. Nie, no 3 są. Gdzie jest trzeci? A, dobra. To Cremello chyba, tak? Doszedł. Dobra, a więc jest taki. Nie, wiecie co? Te walijskie, chociaż ten gniady, ale ja mam jednego walijskiego i ja tak za bardzo za tymi kucykami nie jestem. Gór Srebrnej Polany. Tam są właśnie te konie belgijskie, które są po prostu według mnie cudowne. Także zobaczymy sobie je zaraz. O, już widzę tutaj jednego, ale on jest ładny. Kurde. Mega ładny są te belgijskie, okej, jest. O Jezu, jest ten łaciatek, jaki on jest cudowny. Mam nawet pomysł na jego imię, ale chyba mu... Nie. Ta odmianka na pysku, kurde, tak mi nie pasuje, nie podoba mi się, ale ten koń sam w sobie jest mega. O, ten też jest mega ładny, kurde. Ale teraz będzie problem, jakiego kupić, wiecie? Najchętniej to bym kupiła wszystkie 3. Tak mi się strasznie podobają. Okej, a więc tu jest ten Izabelek. No ładny jest. Ta odmianka jest mega ładna. Za to w tym mi się nie podoba ta odmianka, chociaż w sumie teraz jak tak patrzę, to może. No i ten też jest ładny. Taki trochę wygląda jak ten trakeński.
Nie, no tego łaciatka muszę kupić, słuchajcie. Tego łaciatka muszę kupić. Także ściągnijmy sobie sprzęt. Jak go tu zmieszczę. Dobra, zmieści się. <laughs> Idealnie. Nie, no naprawdę, strony w inwentarzu to jest coś, co potrzebuję. I niektórzy z was pewnie też. No dobra, spersonalizuj i kup. Aha, czekajcie, czekajcie, bo jeszcze są grzywy, ale ja nie wiem, czy ja grzywę zmienię. Teraz tak, miałam pomysł na imię, tylko nie wiem, czy można go tak... O, można go tak nazwać. Tylko nie wiem, czy to ma być klacz, ogier. Dobra, weźmy dorosły. Nie, no naprawdę. Mega ładny jest ten koń, ale ta odmianka, kurczę, no nie siedzi mi totalnie. Dobra, weźmy, nie wiem, klacz na razie. Później można to zmienić. Także okej, zobaczmy go tak z bliska. Nie, no ładny jest, naprawdę. Bardzo mi się podobają te konie belgijskie. One mają takie ładne animacje. No, bardzo ładny. Zresztą ten czarny sprzęt czy będzie pasował? No, w sumie nawet pasuje. Dobra, okej. A więc tak się prezentuje ten belgijski. Nie wiem, zastanawiam się, czy nie kupić jeszcze tych dwóch. Kurczę, coraz mniej starcoinsów. No dobra, ale to następnym razem. Może w innym odcinku sobie kupimy. Okej, ja sobie tutaj szybko wbiłam ten drugi poziom, wykonując te czynności tam codzienne, karmienie i tak dalej, żeby odblokować ten cwał. A więc tak, czy zostało jeszcze coś do sprawdzenia? Zobaczmy. Dobra, teraz jedziemy do Moorland. Zobaczyć ten sklep z bonusami, bo tam też zostało coś dodane. Jest jakaś darmowa zmiana wyglądu i tutaj SSO napisało, ta darmowa zmiana nie ma terminu ważności, więc możesz z niej korzystać, kiedy tylko chcesz. Więc chyba można sobie zmieniać cały czas tą postać za darmo. Nie wiem, przynajmniej ja tak to rozumiem. O, ale ładne ochranianie. W ogóle muszę ten komplet sobie stąd wziąć. Ale dobra. Więc no chyba można sobie zmieniać tą postać cały czas za darmo. To jest na plus. Dobra, jesteśmy z powrotem na ranczu Starshine, bo coś jest napisane o tej jaskini z niedźwiedziem i tak dalej. I te rzeczy, co były w tym sklepiku, tam takie trzy... O! O kurczę! I co? I to nas goni? I to nam nie da spokoju? Ej, to będzie nas gonić cały czas? O nie, tu jest tego więcej. Ej, mega to jest. W ogóle fajne do jakichś teledysków czy coś. O, dobra, tutaj już nas nie gonią. Ale tutaj chyba jest ta O, no właśnie, tu można w ogóle jakieś rzeczy zbierać. Nie wiem, na razie nie chcę się zagłębiać jakoś bardzo w tą aktualizację, ponieważ nie chcę, żeby ten odcinek też trwał jakoś mega długo, a już trwa trochę długo i później trzeba się męczyć z tym montowaniem, wycinaniem i tak dalej. O, tu chodzi ten niedźwiedź. No i te rzeczy, nie wiem, czy dokończyłam to, czy nie, ale te rzeczy, co były w tym sklepiku, to można nimi odstraszać te zwierzęta. O kurczę. O kurczę, tu jest więcej tych niedźwiedzi. O luju. Co to było? Aha, to chyba, żeby nas nie straszyły? A jak się zatrzymam, to co? Zjedzą mnie? A nie, one sobie tak chodzą po prostu za nami. Dobra, ja myślałam, że nas gdzieś tepnie. Coś. Dobra, zobaczmy, co to jest. Dzięki temu... Aha, czyli jakby można się z nimi w ten sposób tak jakby zaprzyjaźnić, że nas nie będą gonić, czy coś w tym sensie. Okej, mega to jest, mega ciekawe w ogóle. No faktycznie tutaj też ten teren się trochę zmienił. Wow. Dobra, stąd chyba... Jezu, ten niedźwiedź idzie tutaj. Dobra, a więc to już by było chyba wszystko. Oczywiście są te zadania, jakieś tutaj przedmioty do zbierania. Tego jest naprawdę mnóstwo. I na razie nie mam czasu też zbytnio, żeby się tym zająć. Niedźwiedzie tutaj śpią, to możemy stąd szybko uciec. O, tutaj jeszcze możemy sobie zebrać tą skałkę. Także no, moja ocena tej aktualizacji naprawdę mega spoko. Nie sądziłam, że SSO aż tak bardzo się rozwija. Bardzo mi się to podoba, naprawdę. Tyle zadanek, spoko do robienia. Jakieś tutaj przedmioty do zbierania, jakieś tutaj, wiecie, zwierzaki, to wszystko. Naprawdę mega spoko to wygląda. Jeszcze ma być jakieś lonżowanie koni. Także no, ja jestem naprawdę <laughs> pod wrażeniem, co tutaj się dzieje w tej grze. Także no, jeżeli odcineczek Wam się spodobał, możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję, aby być na bieżąco. Także do następnego odcinka, trzymajcie się i hej!